Żył sobie król ze swoją córką piękną, księżniczką. Mieli rycerzy, rycerzy. I król powiedział, że rycerze nie są dobrzy dla królewny. Potem góra nazywała się Wawelska Góra. Smok przybył do Wawelskiej Góry. Miał na imię Smok Wawelski. Smok Wawelski pożerał krowy, owce i konie. Wkrótce ludzie zaczęli zamykać swoje zwierzęta w obejściach, więc smok był coraz głodniejszy i bardziej zły. Oddajcie mi swoje zwierzęta, ryczał. Wpadł do jednego z gospodarstw, rycząc. Oddajcie mi swoje zwierzęta, ryczał. Przerażeni ludzie uciekli ze swego domu, a smok wtedy buchnął ogniem i spalił całe obejście. Wkrótce mieszkańcy Krakowa wrócili do króla. Wasza wysokość, musisz coś uczynić, bo wkrótce stracimy swoje domy i wszystkie zwierzęta. Ten, kto zgładzi smoka, ten poślubi księżniczkę. Odpowiadało się. Z zakątków przybywali dzielni rycerze, chcąc zabić smoka. Pierwszy z dzielnych rycerzy, trzymając miecz nad głową, powiedział: Wychodź, smoku, i przygotuj się na swój koniec, wykrzyknął. Smok wyszedł, zaśmiał się i pożarł rycerza. Drugi spośród dzielnych rycerzy skierował swe kroki do jaskini, trzymając miecz nad głową. Wychodź, smoku, i przygotuj się na swój koniec, wykrzyknął. Tak jak poprzednio, smok tylko zaśmiał się i pożarł rycerza.
Trzeci dzielny rycerz skierował swe kroki do jaskini, trzymając miecz nad głową. Wychodź, smoku, i przygotuj się na swój koniec. Tak jak poprzednio. Smok tylko zaśmiał się i pożarł rycerza. Wkrótce nie został już żaden dzielny rycerz, który odważyłby się zabić smoka. I co ja teraz zrobię? Martwił się król w swoim zamku. I właśnie wtedy rozległo się pukanie do drzwi. Wejść, powiedział król. <clears throat> I do komnaty wszedł młody szewczyk. Ja zabiję smoka, powiedział, ale ty jesteś zwykłym szewczykiem. To prawda, że jestem szewczykiem, ale jestem bystry i zabiję smoka, jeśli dasz mi trochę wełny i siarkę. Kiedy król dał szewczykowi trochę wełny i siarkę, szewczyk, kraft, szewczyk zaczął szyć. Wtedy, o, kiedy smok wchodził do swojej jaskini, i wtedy w nocy szewczyk postawił owce przed jaskinią smoka. Wtedy, gdy był już ranek, smok poczuł głód. Wyszedł na zewnątrz jaskini i dostrzegł owce. Hmm, hmm, hmm. Śniadanko, powiedział. I zjadł owieczkę. Siarka dostała się do smoczego brzucha, a wtem poczuł ogromne pragnienie. Bo. Aj, aj, a, aj, aj, powiedział smok, ściskają raz peszci. Pobiegł na ziemię i pił, i pił, aż w końcu chlał.
Bang! Bang, jak duży balon był. Tak, koniec. Ura, krzyczeli mieszkańcy Krakowa. Ura, krzyczeli mieszkańcy Krakowa. Wkrótce szewczyk poślubił księżniczkę.
Koniec.
To zaraz mogę.